Zaczynamy dziś z grubej rury pomóc, bo jestem bardzo zmęczony. Pokrołem mecz metalik się należy za mecz, nie? O, taki te piękny piłkarski. Możecie zobaczyć piłka, kolek. Wszystko na piłkarza to jest potrzebne. Teraz biorę ten, a potem się zajmę posądkami. I mamy drugiego mieszkańca, tylko ten będzie mieszkał tu. O nie, patrzcie, tu. Tu są dwa mieszkańcy i dwa mieszkańcy. Otwieramy tą zepsutę, ale jest samochodzik.
Mamy mniej niż tydzień do świąt. Sześć gum nam zostanie. Jeżeli tam z tyłu się nie skrywa następna. Bo widzę dwie dekoracje.
Ja.
Zupełnie po prawej stronie zielona guma. Widzę laseczkę i kółeczko, ale to może być dobra, już wiem. To po prostu prześwitująca folia. Mhm, mhm, dobrze, dobrze.
Czy to jest powtórka? Nie, nie, nie. Nie, chyba to jest.
Właśnie, w zeszłym odcinku mieliśmy powtórkę, to co robimy?
Jest.
Ach, teraz też tu. Dobrze, to czyli co? Też do albumu?
Tak.
Dobra.
Ale mamy już to. My mamy, a nie.
No, to powtórka powtórki. Czasami niektóre obrazki, szczególnie jak kupowaliśmy duże opakowania, powtarzały się nawet kilkanaście razy.
Rozpakuję.
Pytanie jest, panie reżyserze, rezy, reżyserze, jak będzie miał pan pomysł, co zrobić, bo to jednak dwa dni adwentu, to co ja tu trzymam w ręku.
I
Jakoś je trzeba
poczekaj, to zmienię tylko.
zaznaczyć, że były dwa dni, tylko że były powtórki.
To.
Więc jak takie coś będziemy oznaczać, że tu była powtórka?
No to po prostu to postawimy tu.
Pusty worek? No dobrze, no to twoja dekoracja pokoju.
No to jest przed chwilą taktyczna zmiana.
Drastyczna? Dlaczego?
Taktyczna.
Plastyczna?
Taktyczna.
Taktyczna. Taktyka, strategia się zmienia. Dlaczego?
Bo im szybciej, tym lepiej.
Mhm.
Patrzcie, ile my już tego otworzyliśmy. No.
No właśnie, dlatego dobrze by było, żeby widzowie też w kadrze to wszystko zobaczyli.
To co, w następnym odcinku wieszasz, czy w tym jeszcze?
W tym, w tym.
Dobra.
Nie mogę zanudzić widzów na śmierć. Dlatego to szybko zrobię. I to bardzo szybko.
Miało iść w kierunku ładnie, ale jednak widzę, że jakieś serpentyny i inne takie powodują, że samochody czują się, jakby już jechały na świąteczne wakacje.
A muszę wam opowiedzieć historię. Pokażę wam jeden samochód. Widzicie tego krusika? Mój kolega kiedyś wybrał oto auto. I ten krusik, te auto zrobiło tak. Sium, sium, sium. A te auto, czyli krusik, zrobił tak. To jest pętla oczywiście ta. I patrzcie na krusika.
Aha, to jak na torze jeździliście, tak, tak.
No. Więc kto wygrał?
Hot Wheelsowym.
Krusik. Tu, tu, tu.
Mhm.
Krusik. Tu, tu, tu. O, kuma.
Nie odebrałam jakiejś nagrody pocieszenia. No dobrze.
Odebrałeś sam papierek posycenia.
A oczywiście nie pytajcie, co się dzieje z nagrodami pocieszenia. No ale przy okazji wam pokażę. Subskrybujcie, obserwujcie tego niebieskiego krejzolka.
Pamiętajcie.
Możecie też lajka jakiegoś wstawić, pewnie będzie mu weselej i doda mu to sił do następnych odcinków.
Tak jest.
Pa!